Witajcie w kolejnym filmie na tym kanale z rapysmp. Od ostatniego razu, jak byłem na serwerze, sporo się pozmieniało. Dodano jakieś struktury, sklep oraz możliwość robienia działki. I dzisiaj właśnie chciałbym stworzyć własne państwo, na którym będę mógł zarabiać kasę i coś pobudować. Komendą sklep można sprzedawać jakieś itemy, na przykład tutaj melona za jednego dolara powiedzmy, oraz kupować jakieś rzeczy, strzały, jabłka. Później zobaczyłem, że działki kosztują tysiąc dolarków. Mogłem sprzedać trójząb i kupić sobie za to działkę, ale stwierdziłem, że to będzie za łatwe. Dlatego z kasy z trójzębu pozyskałem diamentowego enchantowanego seta oraz kilof z wydajnością cztery, niezniszczalnością trzy i jedwabnym dotykiem. Po przeanalizowaniu sklepu stwierdziłem, że najbardziej opłaca się zrobić farmę dyń, ponieważ jedna dynia kosztuje prawie jednego dolara. Moim planem było stworzyć tymczasową bazę z farmą dyń, ale zanim to, to poszedłem pokopać trochę surowców. O, złoto. Złoto się przyda. Dobra, nie wiem, jak szybko uda nam się znaleźć jakiś diament. Dosłownie dwa potrzebujemy. No chyba, że już bym zrobił bazę po prostu i zaczął te dynie. O, tu jakaś lawa. No nie mogę znaleźć nic. Dobra, pójdę spawna. Na spawnie zauważyłem, że mogę odebrać nagrodę. Dostałem dwa klucze premium, więc postanowiłem je otworzyć. I zobaczę, co możemy dropnąć. A, prot jeden, no to taka lipa. Ale jakby... O, ten kill off spoko, miecz spoko, diamenty też. Jakieś weby. Dwa klucze premium też i do tryhard, okej. Otwórzmy z animacją. Uuu, ciekawa animacja. I... Ej, będzie klucz! Nie, kilo. O nie. Strzały. No to akurat lipa. Dobra, drugi. Może coś lepszego będzie. Dwa klucze? Nie no, miecz będzie. Ej, to... To akurat mega fajnie. Dobra, mi- miecz chciałem i mam. Super. No te strzały trochę useless. Em, dobra, ten deep slate sobie wyrzucę do kosza, bo on się nie przyda. I tak, pójdę teraz w R T P, z-, zbiorę trochę drewna. O, idealnie, mam jakiś las. No, co prawda mocno zgrifowany, ale, ale to nic. No ja tak myślę, to nie wiem, czy ten kill ze Silk Touchem to był dobry pomysł. Bo teraz i tak będę musiał kopać kamiennym, no ale dobra. To wykopmy na kill off i... Nie, w sumie to tylko na piec, bo przypalimy i od razu zrobimy żelazny kill off. Taki do kopania rud oraz co? Yy, siekierę. I pójdziemy już, y, robić taką bazę tymczasową. Pozbieramy dolary i stworzymy działkę. Dobra, od razu robię kill off. I jeszcze to się przepali. Mamy sikierę, idealnie.
Dobra, w sumie myślę, że na tych bagnach, a właściwie pod tymi bagnami, to będzie dobre miejsce, żeby się wkopać. O, w tym miejscu. I teraz lecimy w dół. Nie pójdę na jak najniżej, bo ludzie mogą tam szukać diamentów. Pójdę tak na minus trzydziestą kratkę. O, tu będzie idealnie. Dobra, teraz musimy wykopać pomieszczenie i tu będą dynie. Będą dynie i, i zarobimy pieniądze. Dobra, mamy to. Teraz tak. Poszedłem w R T P, żeby pozbierać itemy na farmę. Jednak niedługo po tym spotkała mnie niemiła niespodzianka. Dobra, w łeb go. Oj, chyba zginę. Nie mam co zrobić. Wywaliłem się. Ja pierdzielę. Ech, co teraz? Ale nie wszystko stracone. Potrzebujemy... Hmm. Właśnie, co my potrzebujemy? Pieniędzy potrzebujemy. A zobaczmy na rynku, co się sprzedaje. Po tej śmierci odpuściłem na razie farmę dyń, ponieważ po sprawdzeniu rynku stwierdziłem, że najbardziej będzie się opłacało szukanie pajęczyn. O, to nas będzie interesować. Łeby. Tu jest jeden, tylko ja potrzebuję... Tam jest więcej. Dobra, to może, to może być ratunek. Tylko nie mam żelaza. Ale mam drewno. No muszę przyznać, że moje umiejętności w Minecrafta są co najmniej tragiczne. No ale my potrzebujemy, że... O. Ej, dobra, to jest bardzo dużo webów. Tylko potrzebuję dwa żelaza. No na razie plan z tą bazą trzeba odrzucić, no bo nie mam żadnych narzędzi do robienia, ale ja widzę szansę w cobwebach. No nie ma tu żadnych cave'ów, ani nic. Dobra, wkopię się po prostu pod ziemię. Lapis? Co on tu robi? Nie wiem, wezmę. O! Jakiś cave. Może... No dobra, tu musi być jakieś żelazo. Niemożliwe, że oni wszystko tu zlutowali. Dobra, jest. Nawet więcej. I idę na spawna. Jezu, ile zombiaków słyszę. Dobra.
Czemu nie mogę postawić? O. Jest, mamy perłę. Ile taka perła kosztuje? pięćset dziewięćdziesiąt dolarów. Świetnie. Wystawiam ją za pięćset. I idziemy dalej szukać webów. Dobra, mam. Czy tam już iść dalej, czy jeszcze się porozglądać? Uuu. Chyba znalazłem tę strukturę. Dobra, pójdę zobaczyć, co tam jest. Mam nadzieję, że nikogo nie ma. Oj, są. Ja nic nie mam. To jeszcze ranga rapy. Chyba się bili. Dobra, to jednak się wycofam, ale już przynajmniej wiem, że te struktury to one są przy linii. I kiedyś, kiedyś tam pójdę. Ale to, no nie teraz, jak znowu wszystko straciłem. To już będzie piętnasty. No to te szesnaście... Ona te szesnaście zbiorę, czyli w sumie jeszcze jeden. I pójdę... I pójdę spawna. Tu jeszcze dwa, to nie ma co. I tu chyba był ono. Ale spokojnie, my wys-, wystawimy za trzysta pięćdziesiąt. I może i tak się sprzedadzą. Oby. Na razie wyloguję się z serwera i zaloguję się potem. Mam nadzieję, że wtedy mi się sprzeda. Niestety nie nagrał mi się dźwięk, ale szybko wam opowiem, co się działo. Zalogowałem się na serwer i zobaczyłem, że mam kasę na działkę, więc zacząłem szukać odpowiedniego miejsca. Gdy znalazłem, to stworzyłem swoje państwo, które będzie nazywało się Pumpkin, ponieważ zamierzałem zrobić wielką farmę dyń. Jednak jeśli macie jakąś lepszą nazwę, to napiszcie w komentarzu. Następnie wyrównałem trochę terenu i zbudowałem małą farmę. Poszedłem awka na trzydzieści minut, żeby zobaczyć, ile wyrośnie, i wtedy zobaczyłem, że dźwięk się nie nagrał. Dobra, minęło pół godziny i ja się w międzyczasie zorientowałem, że cały czas dźwięk z mikrofonu się nie nagrywał, więc trochę lipa, ale zobaczmy, ile wyrosło. No tutaj, tutaj dynie ładnie, tylko jeszcze te, te nie porosły c-, całe. Ale dobra, zbierzmy, co jest, zobaczmy, ile będzie. I najwyżej jeszcze spróbuję dokupić mączkę kostną, żeby rozrosnąć i wtedy zrobimy test. Już taki oficjalny. Dobra, mamy staki trzynaście, no bo stack miałem wcześniej, ale ten stack to już sprzedam. Dostaliśmy sto trzydzieści osiem dolarów i mamy dwieście pięćdziesiąt. No to bez tego jednego staka to no siedemdziesiąt siedem dolarów około.
Dobra, to ja idę awka na piętnaście minut i zobaczymy, ile będzie. Okej, minęło piętnaście minut, zobaczmy, ile uda nam się zarobić. Dyń jest całkiem sporo. Dobra, mamy stack i szesnaście. No to zobaczmy tak. siedemdziesiąt osiem dolarów. I teraz na godzinę. Na godzinę to wychodzi około trzysta dwanaście dolarów. Jakbyśmy zrobili dziesięć takich, to już by było trzy tysiące. To już nie jest tak najgorzej. A jakby zrobić stokrotnie, no to by było mocno. To by było trzydzieści jeden tysięcy. Ale sto takich to trochę przesada. Na pewno z dwadzieścia takich można by było zrobić, to razy dwadzieścia to będzie sześć tysięcy dwieście czterdzieści. Mniej więcej oczywiście. Na godzinę. Dobra, w przyszłości będziemy to rozbudowywać, całe nasze państwo. Na dzisiaj to już będzie koniec. Ja dziękuję wam za oglądanie. Może c-, coś postaram się jeszcze pofarmić, żeby zdobyć jak najwięcej kasy. A na razie to siema.